Hej, czy zastanawiałeś się kiedyś nad tym, jak zbudować suchą masę mięśniową bez zalewania się tkanką tłuszczową? Jeśli tak, zapraszam do oglądania. Budowanie czystej masy mięśniowej jest to proces bardzo długotrwały i powolny. Łatwo jest nam przytyć, łatwo jest nam nabrać kilogramów, zalać organizm tłuszczem. Pierwsza myśl, która przyświeca nam podczas budowania masy mięśniowej, jest to rzucenie się na jedzenie, zwiększanie podaży kalorycznej. Dodajemy kolejne posiłki do diety. Ta dieta z przykładowych 3000 rośnie do 3, do 4, 5 tysięcy kalorii. Tak naprawdę przestajemy już ją kontrolować, jemy wszystko, co nam się podoba, myśląc, że jeżeli dostarczymy tak dużej ilości kalorii, to pod spodem, pod tą warstwą tłuszczu, która nas zaczyna zalewać, budujemy ogromną masę mięśniową. Niestety, proces budowania masy mięśniowej jest określony i u osób początkujących przyjmuje się, że są one w stanie zbudować tkankę mięśniową, czystą tkankę mięśniową na poziomie 6 do 12 kg w skali roku, co daje nam od pół kilograma do kilograma w skali miesiąca. U osób zaawansowanych tak naprawdę już po drugim roku treningów, trzymania diety i budowania masy mięśniowej przyjmuje się, że ten proces jest o połowę mniejszy, czyli już mamy tylko między 3 a 6 kg masy mięśniowej w skali roku, co daje nam 250 do 500 gram czystej masy w skali miesiąca. Jeżeli chodzi o kaloryczność, jak wygląda kaloryczność, to kaloryczność dla osoby początkującej to jest średnio tylko 150 kalorii na dzień więcej od tego, co jadła do tej pory. Dla osoby zaawansowanej jest tych kalorii 60. Oczywiście nie jesteśmy w stanie tak dokładnie kontrolować ilość spożytych przez nas, może nie spożytych, co spalonych przez nas kalorii, dlatego dodanie tych 60 czy 150 może nie dać żadnego rezultatu. Według mnie powinniście dodać od 300 do 500 kalorii, co spowoduje powolne budowanie masy mięśniowej, a wasza sylwetka nie będzie zalewać się tkanką tłuszczową w nadmiarze. Teraz, żeby ten proces miał ręce i nogi, pamiętajcie o tym, żeby codziennie czy co drugi dzień kontrolować swoją wagę. Stajecie na wadze, sprawdzacie, czy waga nie rośnie za bardzo do góry. Jeżeli rośnie, szybuje niepotrzebnie, to szybko ucinamy kalorie 100, 200 i powinniśmy wrócić do takiej normy, gdzie budujemy tylko i wyłącznie masę mięśniową, a tłuszcz zostaje na stałym poziomie. Oprócz tego polecam robienie dużej ilości zdjęć porównawczych, pomiary oczywiście.
I bardzo fajnie jest, jeżeli jest osoba trzecia, która krytycznym okiem sprawdza naszą sylwetkę i powie nam, że w pewnym momencie zaczęliśmy się zalewać jak świnka i że czas redukować. Pamiętajcie, że łatwiej jest zgubić te 4 kg czy 2 nadwyżki, niż jeżeli zrobicie sobie dietę na 4000 z 2500 i zalejecie się do 10 kg i będziecie redukować. Dużo szybciej i dużo przyjemniej będzie to wyglądało. Trzymając się tych zasad, powinniście bardzo dobrze i rygorystycznie mieć pod władzą waszą sylwetkę. Będziecie zawsze wyglądali bardzo dobrze, kaloryfer gdzieś będzie widoczny. Tak naprawdę, jeżeli będziecie potrzebowali go szybko do jakichś zdjęć czy czegoś, to szybka redukcja, tydzień, dwa i już jesteście w stanie z kratą na brzuchu występować nawet na zawodach. Możemy tak się zaśmiać. Krótko podsumowując, pamiętajcie, żeby nie dodawać za dużej ilości kalorii między 300 a 500, często kontrolować swoją wagę, robić zdjęcia, pomiary i w ten sposób powinniście tak naprawdę tą sylwetką być zawsze zadowoleni. Masa mięśniowa będzie rosła, a Wy będziecie wyglądać dobrze. Trzymajcie się i dzięki. Hej!